Po ostatnim 1 na 1 na Lulu na Mitet Rifcie Kaseko legitnie nie mógł spać. Ten człowiek z tego powodu jest prześladowany przez swoich widzów. Więc jako że wtedy były niesprzyjające warunki atmosferyczne, inny sprzęt, inna lokacja, postanowiliśmy rozegrać rewanż. Tym razem każdy grał u siebie w domu i każdy był też trzeźwy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Trochę losowa akcja, bo to wszystko stało się tak o, w momencie gdy wszedłem na stream Kaseko i napisałem siema. Więc zagraliśmy sportowe 1 na 1. Najpierw jak szefowie na Lee Siny. No i tym razem mój przeciwnik był trochę koki.
Ale ci na kurwie, Lewus, tak cię rozpalam, Flash Ignite gram jak coś. Pokażę wam, widzowie, dobra, wyłączam muzykę, tu jest full focus, przecież nie przegram na jakiegoś noba z mastera, ty, co mu rozpierdolę cię z czystą przyjemnością. I pokażę widzom, że ten przypadek na Lulu to był tylko przypadek i przez to, że byłem pijany, miałem 2 sekundy delaya, okej? Kiedyś byłem mistrzem 1 na 1 Lee Sinów, on nie wie, kurwa, z kim tańczy. Dobra, odpuszczę mu go terawale na tym wave'ie. Dałem BO3, BO3. BO3, BO3. Pierwsza rozgrzewkowa.
No i pierwsza wygrana, best of 1, pojedynek wygrany, można wracać do domu. O nie, nie, tutaj mówię, damy mu jeszcze jedną szansę, lecimy best of 3.
Opłacalne.
Kurwa. Kurwa. BO5, tak? Lewus? Już nie wpierdalam. Zobacz, dla full skupienia wyłączam czat, bo byłem rozproszony, bo mi piszesz, kurwa, a ja czytam z przyzwyczajenia.
Oj, wymówki, wymówki.
A nie przegram, kurwa, BO5 na Lewusa, zobacz.
<laughs> Haha, na pewno nie przegrasz. Clueless.
Dwa razy można przyfarcić, patrz teraz. Kurwa, fleszne zaraz w niego. Już mnie nosi, żeby zajebać tu auto E. Go FF. Weź, kurwa, daj spokój, ty zbugowała, te kurwa elektro jest znerfiony ostatnio w tym. No, nie ma co tu, lewus, kurwa, trzy razy ci się przyfarciło, super. Nie nagrywaj filmiku, nie, bo to nie ma co. BO7? Nie, chuj w te lisiny, wiesz? Ja lisinem dawno nie grałem, ale możemy na coś innego zagrać. Go Yasuo.
No pierdolę. O, idź pan w chuj.
I ty też zostaw suba na tym kanale. Czerwony przycisk, a w sumie to już szary.
Do 5 winów, do 5 winów, tak jak od początku. Go to samo.
Uwaga, teraz mocna zagrywka. No i tragedia trochę na tym Yasuo, ale ten champion jest tak spierdolony, że nie da się tym grać. W końcu nie jestem jakąś małpą, żebym grał Yasuo. Więc pora zagrać czymś ciekawszym, czyli na przykład takim Zedzikiem.
Jezu, ale nudziarz. Dobra, wciskam recall.
Kurwa, chyba żeby na klipy to się nie skończyło, bo to takie nudne, ty.
Szybkie 5-2, potem jeszcze jakieś 1v1 Baron Picie, ale to już szkoda o tym gadać. Napiszcie w komentarzu, czy fajne takie 1 na 1, może nagramy jeszcze z kimś innym.